Dzisiaj dobrze, dobrze było się pomodlić. Dobrze było się pomodlić, czy nie dobrze? Dobrze? Dobrze, dobrze. Słuchajcie, ja zawsze to lubię, kiedy w zeszłym tygodniu tak w sumie tak samo było, żona mnie pyta, o czym będę mówił, ja jej odpowiadam jednym słowem, jak prawdziwy facet. <laughs> Nie wiem, nie, to jest dwa słowa. Uwielbienie, uwielbienie. Dzisiaj chciałem pomówić o uwielbieniu i generalnie znowu nie musiałbym nic mówić, bo wszystko już myślę wybrzmiało w tej modlitwie, ale możemy sobie troszeczkę nad tym się pochylić. Katechizm mówi, że uwielbienie to jest mm, taka modlitwa, w której naj, w najbardziej bezpośredni sposób uznajemy, że Bóg jest Bogiem. W najbardziej bezpośredni sposób przed Nim stajemy, wychwalamy Go nie za to, co czyni, ale za to, że jest. Za to, kim jest. Po prostu. Tak o. I wiecie, nasza wspólnota, Głos Pana, to jest wspólnota uwielbienia. I ona istnieje już jedenaście lat. Na początku spotykało się tam kilku szesnastolatków po domach. Później jeden z księży proboszczów przyjął ich do, do siebie, do, do parafii. I wiecie, dawno, dawno temu dla mnie, bo to było jakoś pod koniec gimnazjum, początek liceum, w, przyszedłem pierwszy raz na spotkanie takiej wspólnoty. Na spotkanie tej mojej wspólnoty dzisiejszej. I wiecie, w poniedziałek w sumie to opowiadałem, jak to wyglądało, ale tak mi przyszło, żeby na, na sam początek o tym właśnie powiedzieć, bo no, jakbyście dzisiaj przyjechali na spotkanie w Skierniewicach, może ktoś był kiedyś na spotkaniu w Skierniewicach na uwielbieniu, ręka w górę, jedna osoba, dobra, spoko, ale zapraszamy serdecznie. To wiecie, dzisiaj to wygląda tak, że jest zespół, jest ksiądz proboszcz na każdym spotkaniu, wystawienie Najświętszego Sakramentu, wszystko tak pięknie wygląda, że tak powiem, po, po katolicku i tak dalej. Natomiast wtedy to też było spotkanie w kościele, ale wiecie, ja byłem dość z dala od kościoła. Bierzmowanie dla mnie było pożegnaniem z kościołem, no ale mnie ściągnęli na to spotkanie. I tak, wchodzimy do kościoła, a oni mnie prowadzą gdzieś od tyłu, w jakieś katakumby. Ja mówię, co tu się dzieje? I wchodzimy do sali, która była surowa. To była surowa sala, nie było nawet tynku. To były po prostu gołe ściany, mury szare, nie tak jak tu pięknie pomalowane, tylko takie szare, surowe mury. I próbują wrzucić, próbują włączyć światło, światło nie działa. Konsternacja. Ja sobie myślę, co za ludzie w ogóle, nie? O co chodzi? Wprowadzili nas tutaj, te parę osób, bo tam może z dziesięć osób było łącznie, wprowadzili nas tutaj w ciemnicę i co oni, co oni nam zrobią? Może nerkę wytną, czy co? Nie, tak sobie myślałem.
I tam wymyślili coś, postawili jakieś krzesło, znaleźli gdzieś krzesło, bo tam nic nie było, tam nie, nawet nie było gdzie usiąść. Wiecie, czuć było tylko wilgoć i było pusto. I oni gdzieś znaleźli jakieś krzesło, nawet nie pamiętam co to było, ale postawili na środku, postawili świeczkę, postawili Biblię. Nie wiem, czy nawet taki krucyfiks był, ale co tam było, to postawili. I zaczęła się modlitwa, wiecie, w ciemnej sali, gdzie świeciła jedna świeczka na środku. I tak myślę sobie, no dobra, no pierwsze pięć minut minęło, ja tak już przystępuję z nogi na nogę, mówię, no dobra, no ciekawe ile to, to potrwa, nie? Te, ta modlitwa, no ile można się modlić, już pięć minut mija, mija, nie? Co to w ogóle się dzieje? I ta modlitwa, słuchajcie, trwała trzy godziny. Ja wyszedłem stamtąd, jak, jakbym odsiedział dożywocie. Naprawdę czułem się tak znużony tym wszystkim, bo nie czułem tego. Patrzyłem na tych ludzi, oni podnosili ręce, uśmiechali się. Ja sobie myślałem, do, do, do czego się oni uśmiechają? Co oni w ogóle robią? Dokąd oni ręce podnoszą? Stałem w taki sposób i po prostu odliczałem minuty. I wiecie, w tym miejscu zaczęła się nasza wspólnota. I dzisiaj na naszych spotkaniach, na, na spotkaniach naszej wspólnoty jest pełny kościół. Na mszach z modlitwą o uzdrowienie jest jeszcze bardziej pełny kościół. I wszystko się zaczęło w tym miejscu uwielbienia. Tam nawet nie było żadnej katechezy, konferencji, żadnych słów poznania, żadnych, no nic nie było praktycznie. Było, było uwielbienie. Była modlitwa. Była oddana Bogu chwała. Czyli było to, co jest pierwsze. Mateusza sześć trzydzieści trzy. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. To jest, powiem wam szczerze, moja dewiza w moim życiu. I staram się żyć w ten sposób. I kiedy żyję w taki sposób, to jestem prowadzony dobrze. A kiedy zaczynam od tyłu, w sensie od drugiej strony i zaczynam od tego, co jest dodane, a nie od Królestwa Bożego, to wszystko się sypie. I tak można by było podsumować, czym jest uwielbienie, że uwielbienie jest oddaniem Bogu tego, co jest pierwsze. Są takie hasełka, które chodzą po, po Facebookach ostatnio, bardzo fajne hasła i warto jest zgodnie z nimi żyć. Nie ma śniadania bez czytania. Że najpierw Słowo Boże, a potem jedzenie. Nie ma śniadania bez modlenia się, nie? Najpierw spotkanie z Bogiem. Najpierw postawienie Go sobie przed oczy.
I wiecie, w, z takiego miejsca, gdzie paru, no trzeba powiedzieć, zwariowanych szesnastolatków, bo kto w wieku szesnastu lat spotyka się w tygodniu wieczorem w kościele, żeby trzy godziny śpiewać pioseneczki. To jest tak ludzkimi standardami patrząc oczami ludzkimi, to jest chore, to jest głupie, to jest bezproduktywne. I jeżeli my od modlitwy oczekujemy tego, że ona będzie produktywna, no to mija, mijamy się z celem, bo celem modlitwy nie jest produkcja. Celem modlitwy nie jest, nie jest ym, towar, który otrzymamy w zamian za tą modlitwę. To nie jest modlitwa chrześcijańska. Modlitwa chrześcijańska to jest spotkanie. To jest spotkanie z osobą. I wiecie, w tamtym momencie mojego życia ja na modlitwę patrzyłem jako na transakcję. Ja przychodzę, wrzucam monetę pod tytułem jeden paciorek, dwa paciorki, trzy paciorki i w zamian mi wyskakuje, dobre oceny wyskakują mi w szkole. Na przykład. Bo tak wyglądała moja modlitwa przez całe życie. Panie Boże, daj mi dobre oceny, daj mi fajną dziewczynę, spraw, żebym schudł. Nie, ja się tak modliłem. Nie, spotk- nie spotykałem się z Bogiem, tylko spotykałem się z kimś, nie sp- nawet nie można tego nazwać spotkaniem. Przychodziłem pogadać komuś o sobie, ale całkowicie Jego nie słuchałem. I teraz, jeżeli my mamy mieć z Bogiem relację, to zwróćmy na to uwagę, ile my gadamy, ile my się produkujemy, a ile dajemy Jemu mówić. I wiecie, akurat czas uwielbienia, pomimo tego, że my zazwyczaj się produkujemy w nim, to też jest czas, kiedy możemy odpocząć. Kiedy uwielbiamy Boga, to ze swoich, ze swojego życia oczy przenosimy na Boga. Od siebie jakby się odrywamy i patrzymy na Boga. I wtedy możemy prawdziwie odpocząć.